Firma Osadkowski wybrała w tym roku przepiękne tereny, jeżeli chodzi o rozpoczęcie zielonych pól. Gdzie się znajdujemy?
Znajdujemy się w miejscowości Wirki, w gospodarstwie naszego klienta Grzegorza Guzika. Dolny Śląsk, niedaleko Świdnicy. No i tak jak Pani wspomniała, za nami piękny górski krajobraz.
Co Państwo tutaj dzisiaj prezentują?
Prezentujemy odmiany, nasze perełki z firmowego portfolio. Jesteśmy akurat w części pszenicy ozimej. Przed chwilą prezentowaliśmy Państwu dwie z nich. Jest to pszenica Impresja, a także RGT Depot.
Jest pszenica, ale jest również rzepak.
Tak. Jeśli chodzi o rzepak, to w tym roku chwalimy się nowością z firmy Lidea. Jest to Lid Hello, odmiana rzepaku.
Jest z nami pan Grzegorz, można powiedzieć gospodarz, jeden z gospodarzy dzisiejszej imprezy. Panie Grzegorzu, na jakim areale pan uprawia?
Gospodaruję na 250 hektarach ziemi, raczej dobrej. Pszenica, rzepak, kukurydza.
Co możemy dzisiaj zobaczyć na poletkach, które należą?
Pszenicę i rzepak.
Mhm. Jak pan ocenia kondycję tegoroczną upraw?
W kondycji są, pszenice są w bardzo dobrej kondycji. Rzepaki są troszkę zepsute przez warunki pogodowe, przymrozki.
Czyli przymrozki też dały się we znaki panu?
Tak, przymrozki, wiosenny niedobór wody, nieprzemieszczanie się azotu, tak jak powinno być, pomimo że cały azot w zasadzie wysialiśmy, rozlaliśmy w lutym. Mieliśmy tutaj fajnie, bo bardzo szybko mogliśmy wjechać z azotem, więc generalnie chyba w lutym zamknęliśmy nawożenie azotowe rzepaku, bo zeszły rok nas nauczył, że musi być szybko i po prostu tym bardziej, że RSM daje taką możliwość, bo ma 3 formy azotu, więc to jest naprawdę kapitalny nawóz, żeby robić to szybko.
A jak sytuacja wyglądała tutaj w zeszłym roku?
Jesienią tutaj mieliśmy 400 litrów opadu po siewie rzepaku 12 dni. To są tereny powodziowe, akurat tu jest górka, ale ta woda z tych lasów w każdym jednym możliwym miejscu tworzyła sobie rowy, tworzyła sobie takie, jak to się mówi, erozję wodną i płynęła w dół. Straszne ilości wody, tak? 400 mm w kilka dni na metr kwadratowy.
W jaki sposób to wpłynęło na uprawy?
No, rzepak miał zaburzone stosunki wodno-powietrzne i ten rozwój, no bo to była bardzo mała roślinka, bo siew rzepaku odbył się pod koniec września, więc to była taka roślinka dwutygodniowa, czyli no dopiero taka siewka, tak? I były problemy. No i były problemy z przygotowaniem pól pod siew pszenicy ozimej. Generalnie jesteśmy na terenie, Gdzie tak jak na przykład mówi się, że powódź 97, potem 2024, to my tutaj mamy 4 powodzie na dekadę. I ta woda wylewa, 22 była powódź, teraz była ten 24, wcześniej była podejrzewam 19, chyba 15, to by trzeba było w goglach tylko wbić czarna woda i powodzie, nie? No i tak, także mieszkamy na takim terenie fajnym, ekstremalnie powodziowo. Myślę, że mamy najwięcej epizodów powodziowych w tych kilku wioskach tutaj w Polsce.
Czy są problemy też skrajnie z suszą?
I to zdarza się.
Też.
Też się zdarza. No jak to górki troszkę wypali, troszkę nie troszkę zaleje, tak jak w rolnictwie.
A jaka to jest bonitacja?
Tu jest trzecia, czwarta klasa na tym polu, na tym. Tak mam większość, mam między drugą a piątą, drugiej 10%, piątej może też 10%, a resztę pomiędzy. Więc ja mam dobre gleby, nie narzekam na gleby.
Państwo pokoleniowo zajmują się produkcją rolną?
Tak, jestem rolnikiem w drugim pokoleniu.
I nie zamieniłby pan tej pracy i tego miejsca?
Miejsce jest kapitalne, a praca jest ciężka. Daje satysfakcję, daje radość, ale troszkę te ceny jakby parę procent, parę dziesiąt procent do góry poszły, byłaby taka jeszcze taki spokój, nie? Bo przy tej ilości bodźców zewnętrznych, na które nie mamy wpływu, jednak opłacalność powinna być wyższa.
No to byłby raj na ziemi wtedy. Wspomnieliśmy o tym, że to jest pierwsze spotkanie z cyklu. Kolejne są planowane w najbliższym czasie.
Tak, tak. Jeśli chodzi o Zielone Pola, dzisiaj w miejscowości Wirki inaugurujemy cały cykl 13 lokalizacji, przed nami dwie. Wędrujemy mapą na południe, troszkę na wschód i wracamy na północ. Także jesteśmy w 13 miejscowościach. Jest to o tyle ważne, że robimy naprawdę przegląd całej Polski, jak nasze odmiany i technologie poradziły sobie w tym niełatwym sezonie.
Panie Mateuszu, macie Państwo zlokalizowane poletka w całej Polsce. Jak w tej chwili oceniacie uprawy na chwilę obecną?
Sytuacja wygląda trudno w północnych częściach kraju. Niestety, jeżeli chodzi o kujawsko-pomorskie, zachodniopomorskie, lubuskie, tutaj są już miejsca, gdzie w zbożach widzieliśmy jakby wypaleniska. Przyszedł deszcz, ale niestety już z tych wypalenisk nic nie będzie. Są place na polu, duże place jakby wyschniętych.
To znaczy, że jest za sucho.
Było za sucho, było, bo teraz znowu jest nadpodaż trochę wody, skąd dzisiaj widzimy, jak to wszystko paruje. Na południu Polski ten pas taki tutaj Dolny Śląsk, Opolskie, im niżej i do wschodu, sytuacja wygląda bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o krytyczny moment raz nalewania ziarna zaraz przez zboża oraz nalewania ziarna przez rzepak. Jest ta podaż wilgoci, która wpłynie na jakość i wielkość plonu. Natomiast tam, gdzie już mieliśmy do czynienia z takimi wypaleniskami, niestety tego plonu nie da się uratować. Dobrze, że spadł ten deszcz, czyli te rośliny, które jeszcze mogły trochę wody pobrać, no będą w dobrej kondycji, bo mamy dostęp do wody. Niestety sytuacja jest dosyć zmienna. Im wyżej Polski, im bardziej na zachód, tym coraz gorzej.
A co z przymrozkami? Czy one również wpłynęły negatywnie na rzepaki?
No i odniosę się trochę do zeszłego roku, no bo zeszły rok pokazał nam, że pszenica w kłosie może przemarznąć, tak? W tym roku mieliśmy do czynienia z taką samą sytuacją, aczkolwiek nie w całym kraju. Tutaj plantacje na południu Polski nie oberwały zbyt mocno, natomiast znowu im wyżej Polski, im głębiej też na wschód, plantacje niestety oberwały, szczególnie plantacje jęczmion i wczesnych pszenic, czyli przymarzły kłosy. I to widać po prostu po kłosach, są pół na pół białe, prawdopodobnie jeszcze w pochwie liściowej po prostu przemarzłe. Sytuacja na północy, myślę, że też podobna. Mieliśmy zgłoszenia również, które ocenialiśmy pod kątem przymrozków, tych takich wczesnowiosennych. Mieliśmy te spadki temperatur. Nie jest to taka skala jak w tamtym roku, ale również spotykana na polach w całej Polsce.
Jakie zatem wybierać odmiany w takich sytuacjach anomalii pogodowych?
Nie ma tak, że dobierzemy odmiany do danego sezonu, bo jak lata w rolnictwie nigdy nie było takiego samego sezonu. I warto jest dywersyfikować odmiany, żeby nie stawiać na jedną. To cały czas powtarzam rolnikom, żeby mieć to jakby ubezpieczenie, zabezpieczenie przed tym, żeby jak jakaś odmiana wypadnie, druga nadrobiła trochę. Najczęściej dzieje się to na poziomie wczesności odmian, czyli uprawiamy wczesną odmianę, zbieramy ją pierwszą, później tą średnio późną i tą późną odmianę, jeżeli chodzi o zboża. Myślę, że przy rzepakach to nie ma zbyt dużego znaczenia, bo jak rzepak przymrozi na początku maja kwiat, no to to już jest jakby po zawodach.
Ale rzeczywiście rolnicy taką praktykę stosują?
Coraz częściej. Coraz częściej dywersyfikują te odmiany. W jednym roku odmiana może się sprawdzić super, tak jak wspomniana Aveni, tak? Ale jeżeli w drugim roku mielibyśmy 100% w gospodarstwie Aveni, no to moglibyśmy o wiele obniżyć swój dochód w gospodarstwie. Dlatego dywersyfikacja, liczenie średniej, bo to też jest ważne, czyli w ujęciu średnim, trzyletnim na przykład takim, jak odmiana wyjdzie na polu, to już wiemy, że jest dobrze dopasowana do warunków glebowych i klimatycznych. Powtórzyć ją drugi rok, jeżeli powtórzy swój wynik, no to już mamy 100% pewność, że dobrze dobraliśmy odmianę. W rozmowach z rolnikami zawsze jest to, jak plonowała odmiana. A mamy, przepraszam, jeszcze cały rok zabiegów, cały rok agrotechniki, cały rok opadów, tak? My staramy się dobierać odmiany do swojego portfolio Po testach, wewnętrznych testach, które dwu-, trzyletnie w układzie całej Polski wykazują nam na to, że są stabilne. Nie chcemy takich odmian, które są super, a później są niskie. My wybieramy odmiany te, które w każdym jakby roku plonują tak samo. To jest nasz cel i tak jakby podchodzimy do wprowadzenia nowej odmiany do portfolio.
Czy mógłby Pan powiedzieć, na jakim areale łącznie wszystkie poletka Państwa są w Polsce? Czy takie badania, statystyki macie?
No to 12 jest jakby zielonych pól, takich podstawowych pól tak zwanych demonstracyjnych. Każde z nich ma około tutaj zboża 5 hektarów i rzepak tutaj ma te pole około też 5 hektarów, czyli 10 razy 12, 120 hektarów tych podstawowych, jeżeli chodzi o zielone pola. Dodatkowo mamy lokalizacje tak zwane produktowe, które z reguły wychodzi gdzieś na jedno doświadczenie, czy to jedną odmianę około pół hektara. Mamy takich doświadczeń 20 w całym kraju, w różnych układach Polski, no to znowu kolejne jakby 100 hektarów dochodzi, około 200, 250 samych zbóż i rzepaku, bo do tego jeszcze dochodzi kukurydza.